W najbliższą niedzielę, 8 sierpnia, słupszczanie i turyści będą mieli okazję uczestniczyć w ciekawym wydarzeniu kaskaderskim. Na parkingu marketu Eleclerc o godzinie 19 zaprezentuje się międzynarodowa grupa kaskaderska założona przez Słowaka Raimunda Stauberta. Przez wiele lat współpracował on z praskim studiem filmowym Barrandov. Brał udział w nagraniach scen kaskaderskich m.in. w filmach Taxi, XXX, Transporter oraz w kilku scenach do filmów z serii o Jamesie Bondzie. Oprócz niego w grupie są Czesi, Węgrzy i Polacy. W Polsce grupa występuje już od 4 lat, ale w Słupsku zaprezentuje się po raz pierwszy. A zobaczyć będzie można m.in. pokazy driftu, kontrolowane wypadki, przejazdy przez ścianę ognia z człowiekiem na masce, przebijanie głową płonącej ściany, będąc jednocześnie na masce BMW, jazdę na bocznych kołach samochodem czy kładem. Będzie też zaciekła jazda i demolka ogromnym monster truckiem. Nie zabraknie specjalnych atrakcji dla pań, które będą mogły wziąć udział w kaskaderskim show oraz dla dzieci, które będą mogły przejechać się potężnym monster truckiem.